Jak wystraszyliście się na tą nowinę, że wyprzedaję swoją kolekcję Batmanów? Nie, nie. Oczywiście to jest trochę na wyrost, aczkolwiek to, co za mną widzicie, naprawdę dzieje się dużo zmian. Ja cały czas planuję, nawet teraz wieczorową porą, nad tym, abyście mogli w pełni zobaczyć, jak sobie w tym nowym roku, w tym pierwszym kwartale, z nowym rokiem w ogóle zaplanowałem swoją kolekcję i będzie naprawdę dużo zmian w wyniku wielu sytuacji, jak choćby nawet zalanie komiksów i książek, pewne nowe pasje, w cudzysłowie pasje, jakieś zajawki bardziej, niektóre do pozbycia się, pełen research jeszcze raz swoich kolekcji, co zostawię na razie tutaj, co sprzedam, co gdzieś odłożę na bok, co będę eksponował. Tego jest naprawdę bardzo dużo i przyznam się szczerze, że do końca nie byłem przekonany, jak to będzie wszystko wyglądać, ale mam już na to plan. Mam dużo pozytywnej takiej energii w sobie, aby to wszystko zrobić, zorganizować. I nawet teraz właśnie wieczorem siedzę sobie i staram się już tak, w pewnym sensie bardziej finalnie to rozegrać. Więc tak, jest taki plan. A o jakiej kolekcji mówię? Przełączmy się może na tą właściwszą kamerę, czyli drugą stroną i zobaczycie sami, o czym mówię. A mówię o tej swojej kolekcji. Jednak no, w pewnym sensie The Animated Series jako starocie no nie będą już nigdzie jakoś tak specjalnie eksponowane i to właśnie z nimi będę chciał poniekąd się rozstać. Oczywiście mam tutaj w pudełku <laughs> obok odłożonego słupka z tego dwupaku z Doomsdayem troszeczkę tego sprzętu do niektórych tych właśnie gacków. I to właśnie z nimi będę chciał zrobić mały porządek. Część sobie zostawię, oczywiście znajdę jakiś klucz właściwy, który będę chciał te, nazwijmy to kompletne bądź kompletniejsze mieć z poszczególnych danych serii, tak jak one wychodziły w jakich tych wave'ach powiedzmy. No i ich się będę chciał pozbyć. Część z nich po prostu będę sobie chciał jednak zostawić, żeby właśnie zrobić ten swój display, który sobie rozplanowałem przez ostatni czas, dlatego tak zwlekałem dla Was z prezentacją, a część po prostu sobie ich zwyczajowo sprzedam. I zobaczymy w ogóle, czy mi się uda, ale mam nadzieję, że tak, więc tak to mniej więcej będzie wyglądało. To prawdopodobnie ostatnie takie ujęcie tych gacków właśnie razem. Trochę się tego nazbierało. Chyba 8 mi brakowało do całościowej tej kolekcji, które chciałem, ale powiem Wam szczerze, że jest coraz trudniej je znaleźć, więc stwierdzam, że wydawać dużo pieniędzy na to jednak się nie opłaca. Dlatego właśnie będę chciał Najprościej mówiąc, zrobić z tym porządek. Tu już pewne możecie zauważyć, zmiany są widoczne, ale to jeszcze nie to, o co mi chodzi. Generalnie cały czas planuję tutaj, ale mówię, jestem na finiszu. Jest szansa, chciałbym, żeby to w tym miesiącu, w lutym, jeszcze się pojawiło, a nie tak jak w zeszłym, że robiłem to gdzieś na przełomie, no nie pamiętam dokładnie, ale to było jakoś około marca i wtedy właśnie ktoś mi przypomniał: Jarek, hej, nie pokazywałeś swojej prezentacji, jak to wygląda z nowym rokiem 2023. No to teraz będę chciał Wam właśnie pokazać, jak to wygląda z rokiem 2024. Na razie zrobię tutaj porządek z tym, co mówiłem i Wam pokażę, jak finalnie to będzie wyglądało oraz oczywiście, co pójdzie w odstawkę, abym mógł całościowo już zaprezentować Wam tą swoją kolekcję. Więc zapraszam za chwilę. Nastąpiły pewne zmiany. Dalej sobie siedzę tutaj, rozkminiam, jak jest z tymi Batmanami. Ja nigdy do tego nie podchodziłem w ten sposób, ale można mieć fajne zestawienie pozycji, które one się znacząco od siebie różnią. Ja Wam zaraz pokażę, o co mi chodzi. Bo jak przypatrzymy się na te Batmany, to wiele z nich ma po prostu zupełnie inną formę tworzenia tutaj, tak? Jakaś inna forma była, która, nie wiem, była zlewana, wlewana, nie wiem jak to było robione i one się różniły od siebie tym układem, ale są też gacki, które są absolutnie do siebie podobne i one były wielokrotnie powielane w różnych zestawieniach, jeżeli mówimy z dodatkami. I na przykład właśnie tego typu gacki, one mają identyczną formę. To jest wszystko jota w jotę. Więc stwierdziłem, że plan jest taki, aby zostawić sobie każdy egzemplarz na razie jeszcze z właśnie inną zupełnie formą, inną konstrukcją jakby. Ja Wam oczywiście będę chciał to zaprezentować, a pozbędę się tych powielanych i oczywiście z tej starej listy, którą jeszcze miałem do nadrobienia, też będę chciał właśnie uzupełnić, więc ja wracam jeszcze dalej do kombinowania, żeby Wam to pokazać, jak wygląda, a Wy poczekajcie. No dobra, wstępnie zrobiłem sobie research i posprawdzałem te właśnie, nazwijmy to, moldy, czy jak inaczej byście chcieli to nazwać, i te były najwięcej powielane. Nie wiem dlaczego, ale ich jest aż tak dużo, że no sam mam tutaj kilka sztuk odłożonych, jak widzicie. No i tutaj jeszcze pojedyncze przypadki, gdzie pojawiały się takie oczywiście też, ale tylko razy dwa, czasem może gdzieś są razy trzy, więc no, częściowo jednak będę się tej kolekcji wyzbywał. A tutaj mogę Wam pokazać na szybko, że każdy z nich ma swój pojedynczy. I właśnie tak to wszystko wygląda, więc Plan się trochę zmienił. Moje podejście do tematu też. I będę działał dalej, ale jestem już na ostatniej prostej, aby to sobie uporządkować i przekazać Wam wieści na ten temat. Więc ponownie widzimy się za chwilę, kiedy ja już to będę miał ostatecznie podliczone, sprawdzone, czy rzeczywiście tak ma być. Udało mi się w końcu zrobić to tak, jak planowałem i przyznam szczerze, że jestem tak naprawdę zadowolony, bo to, co Wam pokazałem, wyleciało, plus jeszcze jeden dodatkowy, bo są 2 czy 3 Batmany bez masek. I one niestety nie będą tutaj pasowały jednak do tych wszystkich, które są, jak widzicie, ubrane w tą maskę. No i takich moldów tych, czyli form, które pod wieloma względami się różnią tak naprawdę, jest 20. 20. Wszystkie pozostałe to są kopie, niektóre były znacząco nadużywane w dużej naprawdę ilości. I co? Ja te 20 sobie zebrałem. No tak naprawdę mam ich 17. Brakuje mi jeszcze 3, które są niedostępne na razie. Nie mogłem ich trafić, aby mieć taki komplet. Ostatnio na jednym z forum jedna osoba się deklarowała, że ma coś takiego. Tylko nie wiem, czy by chciała i za ile sprzedać. Wtedy by mi zostało tylko 2, które bym gdzieś może szukał, ewentualnie no, gdzieś, prawda, po zagranicznych portalach. Więc nie wiem, jak to dokładnie będzie. Na razie plan jest taki, że tak to zostanie, a tamte spróbuję spieniężyć, więc no, nie sprzedałem może swojej całej kolekcji, ale na pewno część większą niż docelowo w ogóle było planowane. Choć na początku myślałem o większej ilości. To jest dobre rozwiązanie. Myślę, że uczciwe też na swój sposób, więc póki co tyle. Ja zaraz Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda na obecną chwilę i cóż, będziemy powoli kończyć. Dobra, wstępnie właśnie te pozostały na miejscu. Na razie one sobie leżą na półeczce. Będę musiał jakoś zorganizować dla nich miejsce, ale to są gacki, które każdy z nich tak naprawdę różni się czymś od siebie. Innym właśnie tym moldem, który został stworzony. I pozostają na razie w mojej kolekcji. A jak będzie później, to się okaże. Tak czy inaczej, na razie to wszystko, co chciałem Wam zaprezentować, więc no, troszeczkę clickbaitowy może materiał, ale jednak się udało. Ale to, co tutaj Wam prezentuję, to jeszcze nie jest to, bo już niebawem będę chciał poruszyć pewien temat. Będzie bardzo ważna informacja, a może zbiór kilku informacji, które mi się tutaj teraz no, ostatnio przytrafiły i jakieś moje przemyślenia oraz chęć troszeczkę większej kreatywności dla Was. Więc jeżeli jesteście ciekawi, wyczekujcie na taki materiał, na pewno go zauważycie. A tymczasem mówię Wam do widzenia. Oczywiście pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek. Możecie też oczywiście skorzystać z linków w opisie, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. No i oczywiście nie zapominajcie o skomentowaniu, polubieniu, udostępnieniu, aby więcej osób mogło zobaczyć ten właśnie materiał. Także póki co tyle. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. Wyłączamy.